Panie ambasadorze, czyżby Izrael się sprzeciwiał powstaniu niepodległego państwa palestyńskiego?
Nie, odwrotnie. Odwrotnie. Jesteśmy, wspieramy państwo palestyńskie, ale pytanie jest, jak i jakie państwo? Jak? Myślimy, że jedna droga jest tylko negocjacje. Jakie państwo? Największe pytanie jest, czy to będzie państwo pana prezydenta, umiarkowane państwo pana Abbasa, albo to będzie państwo terrorystyczne, państwo Hamasa. To jest właśnie najważniejsze pytanie.
A co będzie teraz?
Teraz tylko przed nami tylko jedna droga i to wrócić do negocjacji i prowadzić negocjacje o umowie pokoju między Palestyńczykami i Izraelem i znaleźć wyjście dla wszystkich problemów tego konfliktu. Nie ma innej drogi, nie ma innej alternatywy. Tylko i tylko negocjacji.
A jakie pana zdaniem powinno być stanowisko Polski?
Polska jest jedna z, z naszych e, najlepszych przyjaciół w, w Europie i myślę, ja myślę naprawdę, że e, Polska i Polacy e, zrozumią, e, zrozumią to e, i będą popierać właśnie nie tylko Izraela, ale będą popierać drogę z powrotem do, do stołu, do negocjacji.